Cześć, siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy czyścić basen. O, zobaczcie, basen jest brudny, bo to nie, to nie, to nie woda jest brudna. Woda jest czyściutka. To basen, dno basenu jest brudne. I dzisiaj wam pokażę, jak będę go czyścił. Tutaj mam, <laughs> możecie zobaczyć, odkurzacz basenowy marki Kenwood. Widzicie, jak pisane. <laughs> Tak jest to podróba, ale sprawdza się wyśmienicie. Tu jak widzicie jest standardowa pompa basenowa, z której wywaliłem filtr, bo przecież to się mija z celem. Taki filtr u mnie, słuchajcie, zapycha się w ciągu dwóch dni i dwu, co dwa dni musiałbym go wymieniać. Producent mówi, że co dwa tygodnie. U mnie dwa dni i już nic nie płynie, woda nie leci, bo jest tak zapchany. Hałasują te dzieciaki, przepraszam was. Ja wymyśliłem zupełnie coś innego. Ja sobie wymyśliłem takie, o, widzicie co tu jest? Wywaliłem filtr z tamtej, jak mówiłem, z tego silnika, co, z pompy, co tam jest. Pompa działa jako pompa, bez filtrowania i woda leci tu. O, do tej beczki, gdzie jest, jest to takie włókno filtrujące, które można kupić dziesięć złotych zdaje się za metr. Tu na dole jest rurka z otworami, przykryta właśnie tą włókniną. Nasypany jest żwirek, tak gdzieś dotąd. Na żwirek znowu ta włóknina jest i właśnie taka pomiętolona włóknina tutaj, przez którą przepływa woda. I powiem wam, cały sezon, jak możecie zobaczyć tutaj, gdzie jest tak czysto, właśnie to wypływa z tego mojego filtra. Woda jest czyściutka, ona jest przezroczysta. Zobaczycie, jak odkurzę basen, jak to będzie wyglądać. Dobra, zabieram się za odkurzanie. No i zobaczcie, tak sobie. Jak? Zobaczcie. Tak wygląda po odkurzaniu połowa basenu. Jeszcze takie parfotle pływają, ale to na sam koniec wyciągnę sitkiem i będzie G. Pracuję dalej. No i skończyłem. I co? O niebo lepiej wygląda basen. Ona, ta woda w tej chwili jest jeszcze taka troszeczkę żółtawa, z tego względu, że jak się odkurza, no to wiadomo, to się wznieca od dołu, ten syf z dołu, no i troszeczkę tą wodę przekoloryzuje, ale zobaczycie, co będzie rano, jak ta woda się odstoi. Teraz co najważniejsze, żeby woda była klarowna. Ja wam coś pokażę. Przede wszystkim pierwsze wlanie wody, mocne chlorowanie, tak zwany szok chlorowy. Do chlorowania używam takich tabletek. Akurat w tym roku taki kupiłem. Generalnie i dawkowanie jedna tabletka na dwa metry sześcienne, jedna tabletka dwudziestogramowa na, jedna, na dwa metry sześcienne. Ten basen ma siedem, czyli generalnie powinienem użyć czterech tabletek. No, na starcie jak się wlewa wodę, używam osiem, czyli dwa razy więcej niż zaleca producent. I Co dwa tygodnie, no półtorej tygodnia można powiedzieć, jak jest pylenie tych traw i tych różnych pyłków, wlewam dwa różne środki. Patrzcie, wlewam taki środek, koagulacja zanieczyszczeń w wodzie basenowej, Floc Super. I tego się używa bardzo mało, bo trzy mililitry na metr sześcienny wody, bardzo mało. Drugi środek, który używam, to S O S Mętna woda, klaryfikator wody basenowej, poprawia skuteczność filtrowania do wszystkich typów basenów. Dawkowanie tego to jest dwadzieścia mililitrów na dziesięć metrów sześciennych wody. On ma siedem tysięcy, siedem metrów sześciennych. I tu jest taka miareczka, dwadzieścia jest tu, możecie nie widzieć w tym miejscu. Wlewam. O, no trochę za dużo mi się wlało, to nie szkodzi. I tak po prostu o, po tym sobie leję. Pompa później zruszy i to wszystko się ładnie wymiesza. I to samo robię z tym drugim środkiem, Floc Super. To samo mniej więcej wlewam. No tak samo. Robię to po prostu już od trzech lat, słuchajcie. I to się sprawdza. I to też tak po całości leję. Można sobie płukać. To nam fajnie wszelkie zanieczyszczenia zbija w takie kupy i to opada na dno czasami. I część jest u góry. I to wszystko. To wszystko. Resztę załatwi ten oto filtr, o którym wspominałem wcześniej. Naprawdę daje radę. I jeszcze Wam coś pokażę. Mam tu takie urządzonko do wymiaru P H wody. I zaraz Wam pokażę, jakie mam P H wody. osiem przecinek osiem. To jest za duże. To jest za duże, bo powinno być między sześć osiem a siedem cztery. Ale jak widzicie, działa. I powiem Wam, że na samym początku zawsze miałem problemy z zieloną wodą. Wymieniałem ze dwa trzy razy w sezonie. Teraz nie wymieniam ani razu. Jest jedna, jedyna. Tylko odkurzam co tydzień, półtorej. Staram się utrzymywać wysoką chlorowość wody. Tak z półtora razy więcej niż zaleca producent zawsze trzymam. Tam takim pływającym o tym, tym wajsie. I wodę mam zawsze w miarę czystą. Zobaczycie rano, jak będzie ta woda wyglądała. No ale już jest lepiej niż było, prawda? To cały sekret. Jeszcze raz Wam mówię, te filtry fabryczne w tych pompach, te takie papierowe, one są gówno warte. Naprawdę gówno warte. To, to podpatrzyłem od mojego kolegi Jarka. Pozdrawiam serdecznie, jak wygląda. Żadnej filozofii. Żwirek i włóknina filtracyjna do nabycia na Allegro w ilościach, jakich chcecie. Plus ta chemia, którą też sprawdziłem właśnie przez trzy sezony, już mam sprawdzoną. I już, to wszystko. I odkurzanie co jakiś czas. To wszystko i wodę macie czystą. To tyle, jeżeli chodzi o moją poradę czystości wody w basenie. Trzymajcie się, cześć!